Słyszałem kiedyś od jednego współbrata Pallotyna taką ciekawostkę, że chrześcijanie dzielą się na takie trzy grupy, w zależności od tego, jak się modlą. Jedna grupa to ci, którzy się modlą Amen. Druga grupa to ci, którzy się modlą Ament. A trzecia grupa to ci, którzy się modlą Amen. No, pierwsza grupa to są tacy zwyczajni ludzie wierzący. Druga grupa, ci, którzy się modlą słowem Amen, to tacy ludzie, dla których religijność jest tylko elementem jakiegoś zwyczaju, tradycji, bez jakiegoś pogłębienia, bez rozwoju intelektualnego. Trzecia grupa, ci, którzy się modlą Amen, to ludzie, którym bardzo zależy na tym, żeby być blisko Pana Boga, którzy chcą swoją wiarę rozwijać. I oczywiście najlepiej jakby wszyscy należeli do tej trzeciej grupy, do tych chrześcijan, którzy się modlą Amen, których wiara rozpala, którzy dzięki wierze są prawdziwymi świadkami Chrystusa. Ale najlepsze połączenie, jak to mówi się po młodzieżowemu, najlepsze takie kombo, to jest ta trzecia grupa, chrześcijanie tej trzeciej grupy, którzy żarliwie modlą się Amen, ale jednocześnie którzy są przekonani, są świadomi, że wiara jest darem od Pana Boga, że to, że oni są blisko Pana Boga, to nie tylko ich zasługa, wynik ich ciężkiej pracy, wielu wysiłków, ale to dar od Pana Boga. Tak jak dzisiaj mówi nam Słowo Boże. Wolą Bożą jest to, abyśmy byli blisko Pana Boga. Nie tylko nasze zasługi, nie tylko nasze starania, chociaż one też są ważne, ale wiara jest łaską. I zawsze powinniśmy tak patrzeć na naszą wiarę z wdzięcznością Panu Bogu, że nas zaprosił do wiary, że nas wybrał do wiary, że nasze wszelkie działanie to jest odpowiedź na Jego zaproszenie, na to, żeby być Jego uczniem, Jego świadkiem, żeby Go naśladować w codziennym życiu i żeby w codziennym życiu modlić się prostym słowem Amen.